Czym jest Noc Bibliotek? Jest świętem z jednej strony bibliotekarzy, z drugiej strony uważam, że jest w większym stopniu świętem czytelników. Tych osób, które są związane z książkami, dla których życie bez książek nie ma sensu. Wypożyczalnia nigdy nie widziała tylu osób zgromadzonych na takiej powierzchni, czyli mamy najlepszy przelicznik biblioteczny, jeśli chodzi o nagromadzenie masy ludzkiej na metr kwadratowy.
Witamy w wypożyczalni dla dzieci i młodzieży w Noc Bibliotek. W tym roku mamy tutaj wspaniałe warsztaty prowadzone przez pracownię z wyobraźnią. Dodatkowo można sobie też zrobić zdjęcie w roli roszpunki. Jak widać, jest tutaj bardzo dużo ludzi i wszyscy świetnie się bawią.
Myślę, że godne polecenie jest stanowisko wirtualnego tatuażu, ponieważ dzisiaj wystawiamy nasz jeden z najstarszych starodruków i na podstawie tej książki z drugiej połowy XVII wieku można sobie zrobić wirtualny tatuaż.
Można zrobić sobie sesję jako Ania z Zielonego Wzgórza, jako Roszpunka, czy chociażby Harry Potter. Z tego, co widzimy, cieszy się to dużym zainteresowaniem.
Cały program Nocy Bibliotek jest oparty na zasadzie współgrania fotografii z książką. Jest to coś unikalnego w skali całego kraju.